Witajcie, z tej strony Ten Gość, a to kolejny odcinek na moim kanale. Jest to odcinek uzupełniający do mojego ostatniego materiału z soulknighta, w którym pokazywałem bossa oraz sekretną postać w trybie Świętej Broni Starego Kontynentu. Otóż okazuje się, że na hard mode mamy jeszcze jednego bossa, znaczy alternatywnego bossa. No i właśnie w dzisiejszym materiale postanowiłem, że wam go pokażę. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Jeśli tak, to zostawcie suba i łapkę w górę, a ja się z wami żegnam i cześć.